Siema, z tej strony Tritsus, witam was w kolejnym odcinku lifehacków szkolnych. Jeżeli chcecie jak najłatwiej wygrać z waszą szkołą, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, ponieważ przypominam, że na kanale jest daily, czyli filmy codziennie o 18:00, a ja teraz przechodzę do pierwszego lifehacka.
Dzień dobry, klaso!
Czemu on tak krzyczy?
Jak to czemu krzyczę?
Ja nie wiem.
Żebyś mnie tam słyszał w ostatniej ławce!
Dzień dobry, panie Dżipkowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, widzę, że mnie znasz. Przyszedłem na zastępstwo za panią Frost. Oczywiście pani Frost, jak dobrze wiemy, jest nie gruba, tylko najwspanialsza na świecie, bo to moja żona.
Gruba. Co? Ty nie znasz pani Frost, Grzesie, nie?
Nie znam.
Masz takiego farta. Po prostu dałbym 5 zeta za to, żeby być na twoim miejscu.
No. Dobrze, proszę państwa, zaczynamy lekcję. Pierwsza rzecz, którą musicie napisać, to jest pani Frost jest ekstra. Proszę bardzo. Proszę pisać, już, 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 raz, dwa, raz, dwa.
Musimy.
No już, no, Ewrze.
Ała, ja piszę.
No, szybciej.
Nie słyszałem.
Ja już.
Pani Frost śmierdzi? Jest dziwna?
Aha, czułem na własny nos.
Nie denerwuj mnie, ty gałganie! Masz pisać 100 razy, pani Frost jest ekstra, inaczej nie wyjdziesz z klasy, już. 100 razy.
Nie no, ja nie będę tego pisał, ona nie jest wspaniała, tylko śmierdzi.
O, poczekaj, poczekaj. Pani Frost do mnie właśnie napisała, jest oburzona i masz napisać 100 tysięcy razy.
O nie!
Inaczej jak przyjdzie, pożałujesz.
100 tysięcy.
Już, pisz.
A to mogę jeszcze dwa długopisy, bo mi się wypisze jeden po 34 tysiącach razy. Au, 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 dziękuję. I muszę na chwilę wyjść coś tam.
Dobrze, no. A ty zajmij się sobą. Ja też się zajmę sobą. Bo SMS-uję sobie z moją.
Czyli nic nie muszę robić?
Nie no, oczywiście, że musisz. Możesz pomóc koledze, proszę.
Nie.
100 tysięcy razy napisać jakieś zdanie, przecież to mi zajmie z 50 lat. A ja nie mam tyle czasu, żeby siedzieć w szkole, więc pokażę wam, jak napisać to 3 razy szybciej. Czyli według mojej matematyki wyjdziemy za 10 minut. Pokażę wam w takim razie tego lifehacka, ponieważ jest on banalnie prosty. Potrzebujemy 3 długopisów oraz taśmy klejącej. Musimy sobie wziąć taki oto paseczek tej taśmy, następnie ułożyć długopisy idealnie tak, żeby były obok siebie i teraz skleić je taśmą. Patrzcie, trzeba to zrobić bardzo precyzyjnie. I uwaga, nasz potrójny długopis właśnie powstał. Tylko uwaga, dlatego że łatwo jest zrobić taki błąd, jak ja zrobiłem teraz, czyli że jeden jest niżej, ale da się to spokojnie docisnąć, słuchajcie. Okej, powinno działać, to teraz wracamy do kozy i spróbujemy jak najszybciej się stamtąd wymknąć. Dobra, już jestem gotowy to napisać 100 tysięcy razy. Co ja miałem pisać?
Pani Frost śmierdzi.
O, ale jesteś piękna. Powiem ci, gołąbeczku.
Miałeś napisać pani Frost śmierdzi.
Ta, uwierz to. Pani Frost jest ekstra.
Masz na tablicy, gamoniu, kurde ty.
Ty, to działa! Zobacz!
Czy ty oszukiwałeś?
Nie! Teraz jeszcze tylko 99 997 razy i mogę stąd wyjść!
Co ty gadasz?
Dzisiaj na matematyce mamy odejmowanie. To jest bardzo ciężkie, ponieważ to jest jak dodawanie, tylko że w drugą stronę i ja tego totalnie nie mogę zrozumieć. Więc wymyśliłem na to lifehack. Musimy narysować sobie zegar na tablicy, a następnie... A zresztą wiecie co? Sami zobaczycie już w klasie, jak nauczyciel każe mi odpowiadać.
Gamoniu, nie siedź na telefonie! Już, chowaj telefon. Dobrze, panowie, proszę, zaczynamy lekcję matematyki.
Nie, tylko nie matma.
Nie.
Tak jest, matematyka. Tak więc proszę wyciągnąć zeszyty do matematyki. Dobrze! Zaczynamy! Czas na sprawdzenie waszych umiejętności z dodawania i odejmowania. Proszę bardzo, kreda, zapisuj równania. Ja nie będę pisał.
O, okej.
Ale nie ty, ty! Już, tutaj, do tablicy. Co myślisz, że...
Ja?
Tak, ty.
A ja?
Czemu ja znowu?
Zapisuj, zapisuj. Siadaj, już w tej chwili. Zapisuj, ja podyktuję.
Czemu ja?
Chodź, chodź, chodź. Hej.
To Ernest!
Aż mi wąs spadł.
Nie! Przepraszam, to pan Ernest.
Dawaj tu czapę. Już, zapisuj.
To jest chyba Jeepek.
Zapisuj. Teraz ja też jestem taki cool, nie?
Dobrze.
Zgolony, w czapeczce. Zapisuj.
<laughs> Co mam pisać, proszę pana?
12 minus 6.
Minut?
Szybciej. Minus 6. 11 minus 5. Minus 4. Proszę, no szybciej.
To za trudne!
No już, szybko, szybko, szybko. 7 minus 1. 7 minus 1. Dobra, dziękuję. Siadaj. Gratulacje, piąteczka.
A jeszcze nie obliczy?
Ale nie do dziennika, dostajesz jedynkę. Już. I tak byś nie umiał. Proszę, twoja kolej. Proszę obliczać.
Czemu on miał pisać, a i obliczać? Dobra, a mogę użyć mojej metody?
Jakiej metody?
Mam metodę na obliczanie odejmowania.
Proszę.
Metoda na zegar się nazywa.
Proszę, zobaczmy i się pośmiejmy.
Zobaczcie.
Co on robi?
<laughs> Znowu mnie wyrzucą.
Proszę pana, tak się nie odejmuje!
Co ty robisz, chłopek?
Oj, przepraszam, pomyliła mi się dwójka z trójką.
<laughs>
Ty, Gupol, popatrz tutaj.
O!
O, ma ściągę.
Ale spokojnie, ja muszę sam to zapisać, bo potem nie mogę mazać.
Ale ty nie masz pisać godziny, tylko masz obliczyć równania.
Ale spokojnie. Zobaczcie, widzowie. I teraz, żeby wiedzieć, jak obliczyć te wszystkie równania, wystarczy, że łączycie ze sobą zawsze po skosach wszystkie te...
Trzymaj.
Ach, zobaczcie. Wszystkie godziny musimy połączyć po skosie. Naprawdę, proszę pana, to działa. To wszystko łączymy.
Co on robi? Czy on rozgryzł właśnie najważniejszą technikę matematyczną?
To jest lifehack na obliczenie szóstki. Wszystko to powinno dawać 6, a tutaj jest dokładnie to, co jest na zegarze, słuchajcie. A to jest lifehack na szóstki, więc to jest 6, to jest 6, to jest 6, to jest 6, to jest 6 i to jest 6.
Czyli 6, 6, 6, 6, 6, 6.
Zegar mi to powiedział!
Siadaj, Gupolu, dostajesz jedynkę.
Czemu dobrze obliczyłem?
Dobrze zrobił!
A co mnie to interesuje? Nazywam wcześniej panią Frost, że jest głupia. Dostajesz jedynkę.
Prawdę mówił. Ponoć ona jest głupia.
Czy pan?
Ej, zobaczcie na to, to są okulary. I nie mylicie się, nie mam żadnej wady wzroku. Otóż chodzi o kolejnego lifehacka i to tym razem na ściąganie. Ponieważ mam bardzo trudny egzamin, to muszę zamalować je całe na czerwono, tak żeby zdawały się okularami przeciwsłonecznymi. Następnie zamarzemy całą kartkę czerwonym kolorem po tym, co jest tam napisane. I będzie ona się zdawała po prostu nieczytelna, ale gdy założymy nasze czerwone okulary, wszystko będziemy widzieć. Niesamowite. Zobaczcie, a malowanie tego jest po prostu banalnie proste, jeżeli mamy gruby marker, ponieważ 5 sekund i całe szkiełko jest zamalowane na czerwono. Zobaczcie, a oto i gotowy efekt. Czemu tutaj jest tak czerwono?
Czas na kolejną lekcję. Biologia, proszę państwa. Dobrze, zaczynamy od tego. Chomiki. Uczyliście się w ostatnim roku, prawda? Panie Frost was uczył o chomikach?
Aha.
Jak się rozmnażają chomiki?
Tak, tak.
Pączkowanie, źle. Jedynka. Ernest. Jak się rozmnażają łabędzie? Słucham.
Jajkami. Nie, tak? Też jeden punkt C.
<laughs> A to jest jedynka.
Jedynka.
Mr. G dostał jedynkę, nawet
Oczywiście, że nie.
Nie.
on?
Popraw go.
A co?
No jak się rozmnażają łabędzie?
Poprzez dzielenie się na 2 z jednego.
Dobrze, bardzo dobrze. Klonowanie.
A.
Od czego pochodzi nazwa? Od drzewa głupku. Bo jedzą dużo klonów.
Skąd ja to miałem wiedzieć? Skąd ja to miałem wiedzieć?
Jedzą dużo... O jak to? A chodzisz na lekcję?
Nie.
No.
Tak.
Dobrze, proszę. Co zapisaliście?
On nic nie napisał.
Co tu jest? Co to jest? Czemu to jest na czerwono wszystko? Co tu napisałeś? Pewnie mnie chciałeś zwyzywać, tak?
Nic. Nie, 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 nie.
Co tu jest?
Nie, nic, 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 nic. To taka po prostu streetwear taki to jest.
Dobrze. Zaczynamy. Kartkóweczka, proszę bardzo.
Dobra.
Kiedy dwa łabędzie się podzielą, to zostaną...
Kiedy dwa łap będzie?
Się podzielą. Kiedy dwa łabędzie się podzielą, piszcie no, raz, dwa, raz, dwa. Już macie napisane?
Tak.
To wyjdą i proszę odpowiedzieć. Ile łabędzi wyjdzie? Dobrze, napiszcie, ja zaraz do was przyjdę. O, tylko chwila.
Ja ściągę.
Ale tu nic nie widać.
Ją widać tylko... Nie, albo tylko w tych okularach widać, co tu jest napisane.
Serio?
4 łabędzie. Na pewno tak sądzę.
O! Jezus Maria.
Coś spadło, coś spadło.
Sufit się chyba zawala.
Cholera jasna, dobra. Napisaliście?
Tak.
Proszę bardzo, proszę pokazać. Ty piszesz jak kura pazurem. Proszę bardzo. Kiedy dwa łabędzie się podzielą, to wyjdą cztery łabędzie. Bardzo dobrze. Ty nie wiem, co napisałeś, jedynka.
<laughs> Znaczy, o nie, ale chamskie.
Ale mam to samo co on. Proszę pana.
Nie wiem. Ale nie masz dowodu w sumie.
A ty?
Jedynka na szynach?
Co? Na ilu?
O.
Nice!
Ja.
Zawsze miałem na jednej i to był minus. Jeżeli chcecie, żeby ktoś dostał jedynkę, to wystarczy, że sprawicie, żeby nie mógł on pisać na żadnej stronie. A do tego potrzebna wam jest taka oto biała kredka, ponieważ gdy nią piszecie, praktycznie nic nie widać. I zobaczcie, całą tę stronę musimy zamalować na biało. I słuchajcie, specjalnie zostawimy tą normalnie, żeby w jednej sobie pisał i nagle przejdzie na drugą stronę nasz znajomy, a następnie zobaczy, że kompletnie nic nie może napisać. Wtedy nauczyciel się wkurzy i z pewnością zapyta się go, czemu nie notuje. Patrzcie, cała kartka jest zamazana, a w sumie to Nic nie widać. Prank idealny.
Kolejna lekcja geometria. Piszecie?
Co to znaczy?
Piszcie w zeszytach. Geometria.
A mogę do kibla?
Ty?
Tak.
Idź. Tylko masz 50.
Ej! Co ty robisz? Proszę pana, zabrał mi zeszyt!
Dobra, zaraz wróci. Dobrze, przerwa.
O, mordo.
Dawaj to!
Sorry, no wiesz, że nie ma papieru.
Czemu mi zabrałeś?
No nie było papieru, stary.
Serio?
Obrzydliwe. Ale nie chce mi się nawet wstawać, jestem tak zmęczony po wczorajszej nocy, panią grą.
Teraz zabraknie. A ty gdzie masz zeszyt?
Nie mam siły nawet otworzyć oczy, jestem tak zmęczony.
Ja nie wziąłem. Ja zgłaszam nieprzygotowanie.
Jaki? Który? Ja nie widzę. Który to mówi?
Chyba Mr. G to powiedział.
Nie, ja nie powiedziałem.
Mr. G, proszę.
Ja chcę się zapytać, czy ma pan pożyczyć długopis, bo mi nie działa mój.
Ja mam.
O Boże święty, przez ciebie muszę otworzyć oczy i wstać. Masz wszystkie.
Ła!
Masz wszystkie.
Twój też nie działa, zabieraj go.
Nie działa?
Zabierz sobie i poproś rodziców, żeby ci kupili. Dobrze?
Ten też nie działa!
To daj, daj mi, daj mi.
Co jest z tymi długopisami? Głupie długopisy.
Patrzcie, ile ja zarabiam długopisów teraz dzięki temu prankowi, to jest epickie.
Proszę pana, pana długopisy też nie działają.
Jak nie działają?
Panie Wąsie.
To oddaj Ernestowi, on zbiera przecież.
O, no daj mi wszystkie.
Po co ci zużyte długopisy?
One działają.
Pokaż mi to.
Nie, nie, ja chyba muszę iść do sklepu kupić nowe, bo te wszystkie są wykorzystane. Pewnie Tritsus siedział na przerwie i wypisywał je wszystkie.
No nie piszą. No, patrzcie no ludzie.
No, to ja mogę wszystkie długopisy?
Bo on...
To nie długopisy są złe, to twój zeszyt jest zły przecież.
Co z zeszytem może być nie tak?
W sumie nie wiem.
No.
Masz Tritsus.
Dzięki, dziękuję, dziękuję.
A gdzie twój zeszyt? Jedynka.
No nie no!
Chcesz kartkę?
No.
Masz. Ale to ostatnia dla ciebie.
No dobra, daj, bo nie... A nie dostanę jedynki?
No dobrze, nie dostaniesz, to zapis.
Dobra.
Kółeczko proszę.
Ej!
No.
Nie działają!
<laughs> Jemu też nie działają.
A.
Co?
Nic.
Jedynka.
<laughs>